Dziękuję. Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, w tym tygodniu mija sto dni od czasu powołania rządu koalicji trzynastego grudnia z Donaldem Tuskiem na czele. Dziś Donald Tusk jest nieobecny, a chciałem właśnie się zwrócić do Donalda Tuska z pytaniem, gdzie są zrealizowane konkrety, gdzie jest zrealizowane sto konkretów, które obiecywał Donald Tusk. Proszę Państwa, to nie sto konkretów, tylko sto kłamstw. Oszukaliście wyborców, oszukaliście wyborców, kiedy szliście do wyborów, składając obietnice. Jesteście niewiarygodni. Wasza wiarygodność sięgnęła dna i puka od spodu. Ale my, proszę Państwa, Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości złożył osiem sensownych propozycji w postaci projektów ustaw. Dlatego domagamy się, aby jeszcze na tym posiedzeniu Sejmu z tego katalogu, z tego spisu zrealizowane zostały między innymi projekty dotyczące sześćdziesięciu tysięcy kwoty wolnej od podatku, babciowego, a także dobrowolnego zusu.
Dziękuję bardzo.
A więc koalicjo trzynastego grudnia do roboty!
Dziękuję bardzo.